Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Katarzyna Sokołowska, Fundacja Wołyń Pamiętamy.
Aneta Sala, Stowarzyszenie Zawsze Wierne Tobie Polsko.
Moi drodzy, jesteśmy w Domostawie. Nie wiem, czy pomnik widać, oj, raczej nie. No ale musicie nam uwierzyć na słowo. Jesteśmy w Domostawie, uczciłyśmy pamięć naszych zamordowanych rodaków, ponad 500 tysięcy polskich dzieci, kobiet i starców zamordowanych przez ukraińskich sąsiadów.
Bestialsko.
Dokładnie. Moi drodzy, w tej chwili no, już uroczystości się kończą, ponieważ dobiega końca film Jacka Międlara Genocidum Atrox. I my również chciałyśmy podsumować ten ostatni tydzień, który no, był przepojony właśnie w te wszystkie uroczystości w różnych miastach Polski poświęcone naszym zamordowanym rodakom. Bardzo się cieszymy z tego faktu, że coraz więcej jest tych uroczystości w różnych miastach Polski, przeważnie te wszystkie większe miasta właśnie obfitowały w różne wydarzenia ku czci naszym...
Tak. Miasta, miasteczka, wszędzie, gdzie są pomniki, gdzie jest jakikolwiek ślad, Wszędzie tam ludzie składali wiązanki, paliły się znicze, odmówione zostały modlitwy i każdy, gdzie kto mógł, miał okazję, żeby oddać tą cześć, żeby się upomnieć o tych naszych pomordowanych.
Tak. Tak. Moi drodzy, dla nas oczywiście najważniejszym wydarzeniem był realizowany przez nas, organizowany przez nas, czyli przez Fundację Wołyń Pamiętamy, przez Stowarzyszenie Zawsze Wierne Tobie Polsko i przez Fundację Polak w Polsce Gospodarzem, Marsz Pamięci, który był organizowany w Warszawie w dniu 6 lipca, w niedzielę. Był to nasz wspólny sukces frekwencyjny, sukces, wydarzenie, które zgromadziło nie tylko starsze osoby, ale również młodzież, ludzi młodych z dziećmi. Było kilka tysięcy osób. Moi drodzy, bardzo się cieszymy z tego faktu, ponieważ wiemy w tej chwili, że ta frekwencja jest wyznacznikiem naszej działalności, a to dopiero początek tego, co zamierzamy zrobić. Jak już zapowiadałyśmy wspólnie z Anetą.
Tak, 10 lipca będzie organizowany marsz ku czci Orląt Lwowskich i Przemyskich. Ten marsz będzie w Warszawie. To takie na razie ustalenia.
Tak.
Na pewno on będzie i bardzo już Was serdecznie zapraszamy.
Tak. W przyszłym roku ponownie organizujemy marsz w Warszawie. Będzie w dniu 5 lipca. Myślę, że 5 lipca. Zobaczymy, może ludzie będą chcieli w sobotę, ale to się okaże, że tak powiem, w praniu. Natomiast po marszu będziemy po raz pierwszy organizować koncert kresowy, na którym będą zaproszone zespoły zarówno hip-hopowe, rockowe, jakieś, będzie muzyka poważna. Musimy zgromadzić ludzi młodych wokół tego tematu. Musimy zgromadzić ludzi młodych, którzy przekażą ten temat następnym pokoleniom Polaków. Ale Moi drodzy, do celu. <laughs> Nasz marsz okazał się naprawdę wielkim sukcesem, natomiast był jeszcze w Warszawie drugi marsz 11 lipca, który niestety jest, że tak powiem, takim, <clears throat> jakby to powiedzieć, takim sprawdzianem, że na nienawiści i na...
Znaczy dla nas okazało się, że po prostu mimo nagonki, jaka była przez pół roku, myślę, że to wszyscy wiemy o tym, wszyscy to widzieli, tak naprawdę nie daliście się porwać tej fali nienawiści, jaka została wytoczona przeciwko, tak, przeciwko Fundacji Wojen Pamiętamy, przeciwko marszowi, pamiętajmy, poświęconemu polskim ofiarom ukraińskiego ludobójstwa.
Tak. Tak. Szkalowania. Tak. Tak. Niestety jest środowisko, które pomimo tego, że no wywodzi się z naszego środowiska, pomimo tego, że nazywają się patriotami, kresowianami, okazało się środowiskiem bardzo zawistnym i po prostu no, grającym nie fair, czyli poprzez taką...
Znaczy, no umówmy się, to było gówniarskie zachowanie, bo takie wyzwiska, że naplułbym pani Kasi w twarz, że hurtownia odzieży, tak, że sprzedaż beretów, no to to jest chamskie i gówniarskie zachowanie.
Tak. Organizuje marsz, tak. To jest, nie, <laughs> dokładnie, to jest
No, tak się umówmy, no to chyba wszyscy wiemy.
bardzo słabe zachowanie i myśmy milczały cały rok. No ale proszę Państwa, nie można milczeć bez końca. My nie nadstawiamy drugiego policzka. My nie jesteśmy aż tak miłosierne. W końcu trzeba się z osobami chamskimi rozliczyć. I ten marsz 6 lipca <laughs> był naszym rozliczeniem. I to dowodzi temu, że na nienawiści, na złych słowach i no po prostu
Na nienawiści, tak jak powiedziała jedna taka moja znajoma pani Bogna, na nienawiści nie zbuduje się niczego.
tak, niczego dobrego nie zbudujemy.
I to, no i niestety tak się stało.
Niestety marsz 11 lipca okazał się frekwencyjną klapą. No cóż, nie będziemy owijać w bawełnę. Ja jestem osobą prawdomówną, jestem osobą szczerą, nienawidzę kłamstwa, brzydzę się osobami nieszczerymi. Dlatego też, moi drodzy, w przyszłym roku organizujemy marsz 5 lipca, następnie koncert kresowy. Bądźcie z nami, bo my chcemy coś zrobić dla przyszłych pokoleń Polaków. My chcemy zachęcić młodzież. Mamy również stowarzyszenie Zawsze Wierny Tobie Polsko. Chcemy wyjeżdżać do różnych miast polskich, organizować Prelekcje z ludźmi, którzy przybliżą Wam nie tylko historię ludobójstwa z lat 40. ubiegłego wieku, ale również przybliżą Wam historię związaną z rzezią pod Batochem, pod Humaniem.
Koliszczyzną, tak.
Dokładnie. Przybliżą Wam historię Orląt Lwowskich, wojny polsko-ukraińskiej, tak zwanej krzywdy ukraińskiej w dwudziestoleciu Międzywojennym.
temat, tak, dokładnie. Tych tematów jest bardzo tak,
Strasznie dużo tematów, które są zakłamywane, zakopywane, zatajane przed polskim społeczeństwem. I my no <laughs> mamy taki cel, żeby tym wszystkim...
Żeby Polacy poznali prawdę, żeby Polacy poznali prawdę. Żebyśmy kiedyś nie musieli tłumaczyć, nie wiem, swoim wnukom, kto to był banderowiec, że to tak naprawdę był Ukrainiec, niech oni to wiedzą, niech oni to wiedzą od najmłodszych lat, bo to nie jest ukraińskie ludobójstwo, które wydarzyło się w latach 40., ale to jest ukraińskie ludobójstwo, które dzieje się co kilkadziesiąt albo co kilkaset lat na narodzie polskim i sprawcami są po prostu Ukraińcy. I ja jeszcze ze swojej strony chciałam wam podziękować, że jednak okazało się, że nie daliście się ponieść tej fali nienawiści.
Powiemy o tych działaniach podjazdowych, bo to trzeba omówić, ponieważ my się dopiero w tej chwili dowiadujemy, jakie były działania z tej strony, z tego środowiska, którego organizowało Marsz 11 lipca, czyli no, nazwijmy to pana po imieniu, pan Andrzej Łukawski, który no niestety okazuje się osobą bardzo nienawistną w ten sposób, że już nawet osobom, które były na naszym marszu, nie podaje ręki, odwraca się, mówi, że no, byli na Marszu Sokołowskiej i dlatego po prostu nie poda im ręki.
Tak,
Pisali do różnych osób, naszych znajomych, wspólnych znajomych na Messengera, posuwali się nawet do takich działań, że byli na naszym marszu 6 lipca i zachęcali osoby, które uczestniczyły w tym wydarzeniu, do tego, aby przyszły na ich marsz 11 lipca. No niestety te ich działania się nie opłaciły. Na czymś takim nie zbudują nic trwałego, nic trwałego, tylko szczerością i prawdziwymi wartościami można coś osiągnąć. Moi drodzy, zapraszam do współpracy. Zapraszamy ludzi do wstępowania do stowarzyszenia Zawsze Wierny Tobie Polsko.
Tak, jesteśmy otwarte na wszelkie pomysły.
Tak.
No i chcemy tą prawdę przekazywać, więc jeżeli chcecie nas słuchać, chcecie tej prawdy, chcecie przekazywać ją waszym dzieciom, waszym wnukom, to my jesteśmy po prostu od tego.
Tak, pozdrawiam Was bardzo serdecznie.
I dziękujemy, że jesteście.
Tak, z tego miejsca, które to powinno być naszą coroczną pielgrzymką do Mostawa i pomnik poświęcony polskim ofiarom ukraińskiego ludobójstwa. Pozdrawiamy Was serdecznie i do zobaczenia.